Hej, hej, zapraszam Was na wycieczkę po fascynującym świecie Bloodborne'a. W ostatnim odcinku zwiedziliśmy część centralnego Yharnam i pogadaliśmy sobie na temat kliniki Józefki oraz troszkę o śnie tropiciela. Odblokowaliśmy też sobie fajny skrót i dzisiaj kontynuujemy naszą podróż. Wrócimy do tego domu, w którym tak bardzo szeptano, że się boją mieszkańcy tego, co się stało. Zwróćcie uwagę, że to od razu w tym domu jest tak jakby ciszej, nie słychać tego, co się dzieje na ulicach. Sprawdzę, czy się nagrywa. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że nie jest dla Was za ciemno. Dajcie znać w ogóle, jak z dźwiękiem i z widocznością. Czy nie jest za ciemno, czy muzyka, czy tam dźwięki nie są za głośno. Czy ty mnie nie zaatakowałeś? Nie zauważyłeś mnie? O, widzicie, jaki owłosiony? I używa bandaży, żeby zakryć ciało. No oni zdecydowanie wiedzą, że coś się dzieje. W ogóle jeżeli podejdziecie bardzo wolno do postaci, można ją zaatakować od tyłu i wtedy też bardzo często wchodzi brutalny atak. Tam mamy dwie bestie, czyli najpierw widzimy, że człowiek zamienia się tak, a finalnie przechodzi w coś takiego. Tak, teraz bardzo ciężko będzie pokonać ich bez straty życia, ale tu jest taka bezpieczna przystań. Tu nie przejdą, za to my możemy je atakować bez... O, nie trafiłam. Bez większych problemów. Jak widzicie, robię bardzo małe obrażenia. I co to by się działo, jakbym nie używała <laughs> tego cheatu? No nie. Okej. Drugi pan, zapraszam. Ach, kamera. Czasami bardzo głupio fokusuje, albo raczej nie fokusuje i tak dziwnie obraca. Ale dostał. No, generalnie w odcinku poprzednim mówiłam, że można sobie przyzwać do pomocy ojca Gascoigne. I on by nam pomagał na tym moście. W ogóle jego rola ojca Gascoigne miała być pierwotnie dużo większa, bo miał z nami spacerować po Yharnam. Mieliśmy go spotkać tutaj i on miał walczyć z tymi dwoma wilkołakami sam. Jako, uznajmy, żywy Żywy tropiciel, a nie echo jego. Tam jest boss, tam jest bestia kleryka, którą słyszeliśmy, jak wchodziliśmy po drabinie. Tak. Przejdźmy sobie może. Sprawdzam, czy niczego nie zostawiłam. Tam jak zejdziemy, tam jest kilku przeciwników, to znajdziemy się przy fontannie, gdzie można było przyzwać ojca Gascoigne. I w ogóle z ojcem Gascoigne'em jest też taki fajny motyw, że jeżeli go przyzwiemy i będziemy chcieli zejść do kanałów, bo jest taka możliwość, żeby zejść do kanałów, jeżeli będziemy chcieli zejść do kanałów z nim, to no, on się po prostu odwoła. Nie będzie z nami chciał zejść. Natomiast podobno, jeżeli zagramy przy nim na pozytywce, którą otrzymujemy, uwaga, spoiler, od jego córki, to powinien się tak specyficznie zaśmiać. Spróbuję to pokazać, aczkolwiek jeszcze nie mam wglądu. Wgląd dostaniemy trochę później i zastanawiam się, czy tutaj przejść, bo tam są kanały, czy przejść. Pójdziemy, słuchajcie, od innej strony. Bo może będzie łatwiej. Tylko sobie wyekwipuję Mołotowa. O, spójrzcie na opis ostry koktajl z krwi. Koktajl z dojrzałej krwi można nim rzucić, a potężny fetor przyciągnie żądne krwi bestie. Najważniejsze. Cenne narzędzie, ale bardzo rzadkie w Yharnam wytwarza się więcej krwi niż alkoholu. Tak, także cały Yharnam stoi tak naprawdę na krwi. Mamy transfuzję krwi. Leczymy się krwią, gdy zabiorą nam za dużo życia. Dlaczego ten pies nie zwrócił na mnie uwagi? Jest to dziwne. Jego błąd, jego A! O nie, nie chcę tu zginąć, nie chcę tu zginąć, nie chcę tu zginąć. Gdzie ten... Uch, było blisko. Krew jest teraz na mnie, na mojej pelerynie. Co jeszcze? Mamy koktajle z krwi, mamy pelety z krwi, które nas wzmacniają, także krwi jest bardzo dużo i przez krew tak naprawdę zaczęła się plaga bestii. Pewnie wiecie, gdzie jesteśmy, tu słychać pozytywkę, ale ja chciałabym wrócić do psów. O, nie tędy. Czy ja stąd zebrałam? O, słuchajcie, nie zebrałam czegoś jeszcze. To szybciutko.
Ważne rzeczy, ważne rzeczy. Tak. Boże, jak ja szybko tracę wątek. Jak youtuberzy mogą rozmawiać, nadawać cały czas, nie gubiąc wątku i jeszcze nie ginąc przy tym. Słuchajcie, podziwiam. Tak. Piesek, piesek. Piesek, piesek. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tu też będzie jeden. I to chyba wszystko. I ten pies dosyć specyficznie się zachowuje. Spróbuję go bardzo po cichu zajść od tyłu. Zachowuje się z... Tak, zaraz dokończę. Nie wiemy nic o bezpiecznych miejscach jeszcze. To się oczywiście zmieni. To jest NPC, który będzie bardzo nam przydatny w przyszłości. Dlatego warto było tutaj zajść. Tak, ten pies zachowywał się dziwnie, gdyż jakby atakował te drzwi. A generalnie mieszkańcy Yharnam mają w tych latarenkach wonności, które odstraszają bestie. Czyli wychodzi na to, że starowinka, bo to będzie starowinka, starowinka wyprztykała się z tych wonności. Czekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa. Dlatego szuka bezpiecznego miejsca, bo inaczej, no jak widzieliście, pies już chciał wejść do niej. Tu jest inna droga do kanałów, natomiast jest to ważne miejsce ze względu na to, że poznamy inną ważną postać, przyjazną nam postać. To jest Eileen, jest tropicielką tropicieli, łowcą łowców. I posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia.
Oh, a hunter, are you? And an outsider. What a mess you've been caught here. Prepare yourself for the worst. There are no humans left. Still lingering about what's wrong? What are you in a hunt?
Tak, słuchajcie, ona nam powiedziała, że tu już więcej nie ma ludzi, że są same bestie. To nie tylko ona nam to powie tak naprawdę. No zresztą już to widzimy, no nie? To jest tropiciel tropicieli i jej zadaniem jest eliminacja tropicieli, którzy się upili krwią, którzy zamieniają się w bestie.
Eileen też była kiedyś taka jak my, ze względu na to, że w przyszłości powie nam, gdyby nas zaatakowała i byśmy zginęli, to by nam powiedziała, żeby pozdrowić lalkę. W związku z czym wie, że istnieje coś takiego jak sen tropiciela. Ale ona już nie korzysta ze snu tropiciela. Teraz jak zginie, to już na zawsze. Już się nie odrodzi. I słuchajcie, ona dała nam znak odważnego tropiciela. Dzięki niemu można wracać po prostu do lampki i nie tracić przy tym swoich tętnień krwi. I dlaczego ona nam to dała? Najprawdopodobniej już nie jest jej potrzebny, skoro... No, chcę wybrać przedmiot, skoro no, ona nie może wrócić do snu. Także, a patrzcie, ile ich miała, tam 4 nam dała, czyli aż 4 tropicieli zdążyła zabić, zanim z nami porozmawiała. Z nią wiąże się questline dosyć ciekawy i chcemy, żeby została naszą przyjaciółką. Nie chcemy z nią walczyć, słuchajcie. Jest dosyć trudnym przeciwnikiem, ale najważniejsze, jeżeli poprowadzimy jej questline prawidłowo, to otrzymamy bardzo fajną runę. Także ja będę do tego jak najbardziej starała się... O kurczę. Zginę? Nie zginęłam. To było bardzo, bardzo głupie z mojej strony. Chciałam zrzucić. No trudno. Nieważne. Tak, na szczury trzeba uważać, bo teraz niby są na dwa ciosy, ale my też jesteśmy bardzo szybko do zabicia. Tu może Mołotowa wykorzystamy. Spadliśmy tam, gdzie nie chciałam jeszcze spaść, czyli do kolejnej części kanałów. I ta droga poprowadzi nas do skrótu tak naprawdę do ojca Gascoigne, ale również do skrótu do jego córki, która ma dosyć smutny, ale też przy tym myślę ciekawy questline. Dobra, tam z góry będą do nas strzelać, więc sobie przebiegniemy i odblokujemy sobie wejście do córki. Pamiętacie, jak mówiłam, że drabiny w Bloodborne są naprawdę długie? Widzicie, co miałam na myśli? I o czym rozmawiać? Ile można nawijać, nie?
Dobra, dobra, dobra. Może zwróciliście uwagę, że kruki są dosyć duże, są ociężałe. Najprawdopodobniej, Boże, nie umiem mówić, tak się obżarły. Czym się obżarły? Słuchajcie, no co jedzą kruki? Padliną, że nie mają <laughs> siły latać. Tam kiedyś można było chodzić. Tak jak już wspominałam, z kliniki Josefki można było chodzić po dachach po Yharnam. I w pierwotnej wersji tam leżał lód. Dobra, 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 dobra. Dostaliśmy wiedzę szaleńca. On nam pozwoli odblokować wgląd i pogadać z laleczką. Co oczywiście zrobimy. O, dlaczego nie wszedł ten brutalny atak? No, dziś nie idzie. A tak to by był na strzała. Ojej, ojej. Kolejna drabina. Kolejny odblokowany skrót. I córka Gascoigne'a. Posłuchajmy.
Are you? I don't know your voice, but I know that smell. Are you a hunter? Please, we look from Daddy never came back from the hunt. I'm all alone. Really? It's so big and beautiful. Oh, I mustn't forget. If it plays one of Daddy's favourite songs, and when Daddy forgets us, we play it for him so he remembers. Mum's so silly running off without it. My mum wears a red. It's so big and beautiful. You won't. Oh, and if you find her, give her please. I know you can do it.
Tak, dostaliśmy od córki Gascoigne'a pozytywkę. Ona będzie dosyć kluczowa. No, może nie kluczowa, ale dosyć ważna w dalszej części gry. Tak, ja sobie dobiegnę do latarni i przywitamy się we śnie tropiciela, a jak na razie dziękuję Wam za ten odcinek. Oczywiście dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba, dawajcie znać, czy znacie jakieś ciekawostki, czy może się dowiedzieliście czegoś nowego. Jestem też bardzo chętna na każdą Waszą teorię. No, to do zobaczenia. Pa, pa!